Przez ostatnie miesiące mój dom przestał być cichym azyłem, jakim zawsze był. Śpiew ptaków o świcie i szept liści na wietrze zostały zastąpione przenikliwymi wrzaskami, histerycznym śmiechem i nieustannym tupotem małych stóp, które biegały, kopały i deptały mój ogród. Mój ogród. Nazywam się Halina, mam 69 lat. Od prawie dekady mieszkam sama, odkąd mój mąż, Wiktor, odszedł podczas srogiej zimy. Ogrodnictwo stało się moim sposobem na radzenie sobie z bólem pustki. Każdy zasadzony kwiat, każda sadzonka, którą widziałam, jak rośnie, była dla mnie jak cicha rozmowa z nim. Ogród stał się przedłużeniem mnie samej, świętą przestrzenią, w której pielęgnowałam nie tylko rośliny, lecz także wspomnienia, uczucia i odrobinę spokoju. Ale wszystko zaczęło się rozpadać, kiedy do domu obok wprowadziła się nowa rodzina. Młode, hałaśliwe małżeństwo, najwyraźniej nieznające pojęcia sąsiedzkiego szacunku, z trójką dzieci, niesfornych, niegrzecznych i, co najgorsze, całkowicie pozbawionych nadzoru. Już w pierwszych dniach zauważyłam błotniste ślady między kwiatami. Połamane gałązki. Myślałam, że to przypadek. Ale wypadki zaczęły się powtarzać coraz częściej. Z okna salonu widziałam chłopców wspinających się po moim płocie, jakby to był plac zabaw, przebiegających przez trawnik, zrywających liście, kopiących doniczki, wrzeszczących, jakby to było ich własne podwórko. Jedna z dziewczynek wyrwała moje słoneczniki, te, które posadziłam z okazji rocznicy ślubu, którą Wiktor i ja obchodzilibyśmy w tym miesiącu. Zareagowałam. Na początku cierpliwie. Wyszłam z domu, podeszłam do granicy działek i grzecznie poprosiłam dzieci, by więcej nie wchodziły do mojego ogrodu. Zaśmiały się. Spojrzały na mnie jak na postać z bajki. Następnego dnia były tam znowu, tym razem z zabawkami, piłkami, a nawet małym wózkiem, którym zniszczyły świeżo nawiezioną ziemię. Wzięłam głęboki oddech i poszłam do rodziców. Zapukałam do drzwi. Otworzył mi Janusz z kpiącym uśmiechem, obok stała Małgorzata z wyrazem znudzenia na twarzy. Spokojnie wyjaśniłam, co się dzieje. Liczyłam na zrozumienie. Może przeprosiny. Może rozmowę z dziećmi. Zamiast tego usłyszałam, ale to przecież tylko dzieci, pani Halino. Będzie się pani z dziećmi kłócić. A potem usłyszałam pogardliwy śmiech. Małgorzata miała jeszcze czelność dodać, jak ktoś sadzi kwiaty w przednim ogrodzie, to chyba chce zwracać na siebie uwagę, co nie? Poczułam ukłucie w piersi. Te słowa przebiły moją ciszę jak nóż. Wróciłam do domu powoli, zaciśniętym żołądkiem i wilgotnymi oczami. Czułam się bezsilna. Zlekceważona. Niewidzialna. Jakby mój wiek i moja samotność odbierały ważność moim uczuciom.
W kolejnych dniach sytuacja tylko się pogarszała. Pewnego popołudnia zobaczyłam chłopców huśtających się na moim płocie, jakby był zabawką. Konstrukcja się złamała. Usłyszałam huk i serce mi zamarło. Pobiegłam, zastałam złamane ogrodzenie, zdeptane kwiaty i jedną z ceramicznych donik, odziedziczoną po matce, roztrzaskaną na kawałki. Ból, który wtedy poczułam, nie był tylko bólem po stracie roślin. To był ból z powodu braku szacunku. Z powodu poczucia, że mój dom przestał do mnie należeć. Że moja obecność może być ignorowana bez konsekwencji. I wtedy, tamtej nocy, płakałam. Ale nie ze smutku za Wiktorem. Płakałam z wściekłości. Po raz pierwszy od lat. Z oburzenia, że jestem dosłownie deptana przez ludzi wokół mnie. Siedząc na werandzie, patrząc na to, co zostało z mojego ogrodu, poczułam, jak rodzi się we mnie nowa myśl. Nie byłam już słaba. Nie pozwolę się więcej ignorować. A jeśli oni myśleli, że jestem tylko sentymentalną i niegroźną staruszką, to zaraz mieli się przekonać, jak bardzo się mylili. Tego poranka cisza wokół mnie zdawała się szydzić z mojego oburzenia. Ogród, niegdyś pełen kolorów, był teraz nie do poznania. Płatki, które tańczyły z wiatrem, leżały zdeptane, a drewniany płot, który Wiktor i ja budowaliśmy z taką troską dekady temu, zawalił się całkowicie. W mokrej ziemi odciśnięte były drobne ślady stóp, jak blizny dzieciństwa bez granic. Sceneria przede mną była przygnębiająca, ale najbardziej bolało mnie nie to, co fizycznie zniszczone, lecz świadomość, że dla tych dzieci i ich rodziców byłam tylko przeszkodą bez znaczenia. Urodziłam się w małej wiosce na południu Polski, w czasach, gdy życie wymagało hartu ducha od najmłodszych lat. Straciłam ojca, gdy miałam 13 lat, i zaczęłam pracować jako krawcowa, by pomóc mamie utrzymać trójkę młodszych braci. Wyszłam za mąż młodo, za Wiktora, spokojnego i czułego mężczyznę, którego obecność była dla mnie jak bezpieczny port. Nigdy nie mieliśmy dzieci, nie z wyboru, lecz z powodu komplikacji zdrowotnych, które dotknęły mnie w wieku 32 lat. Od tamtej pory całą swoją troskę, uczucie i dyscyplinę kierowałam ku temu, co mogło zakwitnąć pod moimi rękami. Ogród nie był tylko zajęciem. Był symbolem mojego oporu, mojej historii, mojej miłości i samotności. Tego spustoszonego poranka coś we mnie pękło. To, co dotąd było frustracją i smutkiem, zamieniło się w cichą siłę. Starłam łzy, wstałam z determinacją i weszłam do domu. Otworzyłam stary kredens, w którym przechowywałam narzędzia po zmarłym mężu i drżącymi dłońmi wyciągnęłam zakurzone pudło z zardzewiałymi zawiasami. W środku znalazłam zapomniane przedmioty, gwoździe, stare deski, szpule drutu i mały czujnik ruchu, którego kiedyś używaliśmy, by odstraszyć szopy pracze z sadu. Resztę dnia spędziłam, analizując, co mogę z tym zrobić. Oczywiste było, że nie chciałam nikogo skrzywdzić, ale nie zamierzałam już dłużej pozwalać, by kpiono z mojego bólu.
Zaczęłam układać w głowie plan pułapki, która nie wyrządzi szkody, lecz zostawi ślad. Coś, co jasno pokaże, że jest granica, której nie wolno przekraczać. Działałam cierpliwie. Odbudowałam część płotu, tylko tyle, by zakamuflować to, co działo się za nim. Stworzyłam za nim fałszywy korytarz, gdzie zamontowałam czujniki ruchu podłączone do prowizorycznego systemu świateł i dźwięków, zaprogramowanego tak, by wywołać ogłuszający hałas i migające błyski w chwili, gdy ktoś przekroczy próg. Dla dziecka to miało być jak wejście do zaczarowanej, groźnej twierdzy. Strach. Nauczka. Podczas montażu przypomniały mi się słowa Wiktora, wypowiedziane pewnego jesiennego wieczoru, kiedy rozmawialiśmy o hałaśliwych sąsiadach. Szacunek wymusza się dopiero wtedy, gdy cierpliwość przestaje być brana za słabość. Skończyłam instalację tuż przed zmrokiem. Usiadłam na starym drewnianym ławce na werandzie i patrzyłam, jak niebo ciemnieje. Po raz pierwszy od tygodni poczułam, że odzyskuję kontrolę nad własnym życiem. Choć serce biło mi szybciej, pojawiła się we mnie iskra nadziei, może tej nocy coś się zmieni. Ale prawda jest taka, że nawet ja nie mogłam przewidzieć tego, co miało się wydarzyć. Bo tamtej nocy krzyki, które rozbrzmiały po całym osiedlu, były czymś znacznie więcej niż tylko przestrachem. To był zbiorowy krzyk zaskoczenia, wstydu i czegoś, czego dotąd nie znałam z ich strony. Szacunku. W dniach następujących po zniszczeniu mojego ogrodu zrozumiałam, że coś się we mnie zmieniło. Nie byłam już tą uprzejmą panią z werandy, która machała ręką, licząc na cudze zrozumienie. Stałam się strażniczką czegoś, co tylko dla mnie miało wartość. A kiedy wszystko, w co wierzysz, zostaje sprowadzone do śmiechu i popiołu, masz dwa wyjścia: poddać się albo odpowiedzieć. Ja wybrałam to drugie. Większość czasu spędzałam w domu, zza przymkniętych zasłon uważnie obserwując dzieci i ich rodziców. Chłopcy, rozochoceni brakiem konsekwencji, wspinali się na resztki ogrodzenia z pokazową wręcz bezczelnością, jakby wiedzieli, że nic im nie grozi. Jeden z nich, któregoś dnia, krzyknął w stronę mojego okna. Stara śpi całymi dniami. Usłyszałam to, nie poruszając nawet powieką. Tkwiłam w bezruchu, z wstrzymanym oddechem i wzrokiem utkwionym w dal. Nie wiedzieli, że każdy moment tej pozornej ciszy był tak naprawdę częścią skrupulatnych przygotowań. Pod koniec tamtego dnia zeszłam do piwnicy, gdzie Wiktor trzymał kiedyś swoje narzędzia i stare części. Wśród zakurzonych pudeł znalazłam parę reflektorów awaryjnych, małą syrenę alarmową, którą przed laty zamontował przy kurniku, oraz czarną plandekę z grubego materiału. Zaniosłam wszystko do prowizorycznego warsztatu w garażu i zaczęłam konstruować moją instalację. Nie była to pułapka w dosłownym sensie, nie miała ranić ani wyrządzać krzywdy. Chciałam wywołać coś znacznie trwalszego, głębokie wrażenie, subtelny strach, przerażenie na tyle silne, by odcisnęło się w dumie tych, którzy myśleli, że mogą bezkarnie wkroczyć w moje życie.
Z pomocą desek, lin i czujników zbudowałam coś na kształt zamaskowanego korytarza, tuż za najbardziej zdewastowaną częścią ogrodu. Gdyby ktoś tam wszedł, system uruchamiałby serię ostrych dźwięków, zniekształcone krzyki, nagrane szczekanie i alarmy, a światła migałyby stroboskopowo, tworząc wrażenie technologicznej pułapki. Plandeka miała służyć jako ciemna kotara, dająca złudzenie zamkniętego pomieszczenia. Wchodzący nie widziałby wyjścia. Tylko hałas, światło i dezorientacja. Ukończyłam instalację około północy. Powietrze było zimne, niebo zasnute ciężkimi chmurami. Ulica zasypiała powoli, a wraz z nią całe osiedle pogrążało się w napiętej ciszy. Usiadłam na werandzie, z kocem na ramionach i filiżanką herbaty w dłoniach. Byłam wyczerpana, ale zdeterminowana. Przypomniałam sobie pewną sytuację sprzed wielu lat, kiedy pijany mężczyzna próbował wędrzeć się do naszego domu. Wiktor, spokojnie, włączył wtedy starą syrenę na strychu, dźwięk był tak ogłuszający, że odstraszył nie tylko intruza, ale i sąsiadów, którzy zbiegli się sprawdzić, co się dzieje. Taka sytuacja nigdy się już nie powtórzyła. Tamtej nocy miałam nadzieję, że pamięć o Wiktorze poprowadzi mnie raz jeszcze. Zamknęłam na chwilę oczy. Usłyszałam, jak zegar w salonie wybija 2:00 w nocy. Wciąż było cicho. Aż nagle cichy trzask przerwał spokój. Chwilę później szelest. Odgłos drobnych kroków na suchych liściach. Wszystkie moje zmysły się wyostrzyły. Wstrzymałam oddech. Powoli podeszłam do okna. Zobaczyłam cienie, zbliżające się od strony przewróconego płotu. Trzy drobne sylwetki, w pośpiechu przemykające przez trawnik. Dokładnie tam, gdzie przewidziałam. To, co wydarzyło się w następnych sekundach, trudno opisać. System zadziałał natychmiast, światła błyskały jak stroboskopy, w powietrze wdarła się przeraźliwa syrena, a z głośnika rozbrzmiał zniekształcony nagrany głos, mój głos, mówiący. Nie jesteście tu mile widziani. Dzieci wrzasnęły. Jedno potknęło się i upadło. Drugie rozpłakało się na głos. Trzecie biegało w kółko, kompletnie zdezorientowane, zanim znalazło wyjście po drugiej stronie. W oknach pobliskich domów zaczęły zapalać się światła. Usłyszałam trzaskające drzwi. A potem dorosłe głosy z ulicy. Co się dzieje? Gdzie są dzieci? Rodzice pojawili się kilka minut później, spanikowani. Wpadli na mój ogród gotowi do ataku, ale zatrzymali się, gdy ujrzeli rozgrywającą się scenę, rozświetlone światłami kable, reflektory bijące po czarnej plandece i w samym środku ich dzieci, skulone, drżące ze strachu. W tej chwili ich twarze się zmieniły. Zniknął szyderczy uśmiech, który tak bolał mnie kilka dni wcześniej. Janusz opadł na kolana przy najmłodszym synu, który łkał nie do opanowania.
Małgorzata, blada i osłupiała, tylko spojrzała na mnie, bez słowa, bez gestu. Wtedy po raz pierwszy naprawdę mnie zobaczyli. Noc, w którą pułapka została uruchomiona, jeszcze długo dźwięczała w uszach mieszkańców, znacznie dłużej niż same krzyki. Migające światła, przeszywające dźwięki, dzieci płaczące, rodzice krzyczący, wszystko to odbijało się echem po domach, werandach i korytarzach, jak grzmot, który nie chce zamilknąć. A w samym centrum tego emocjonalnego huraganu byłam ja, Halina, obserwująca z mieszanką spokoju i napięcia, co działo się na moim własnym podwórku. Zaraz po wszystkim rodzice zabrali dzieci w milczeniu. Nikt nie zwrócił się do mnie wrogo, jak się spodziewałam. Nie było wyzwisk, żadnych gróźb, tylko twarze pełne dezorientacji i strachu. Jakby po raz pierwszy naprawdę zrozumieli, że cicha sąsiadka z domu obok nie była tak bezbronna, jak sądzili. Resztę nocy spędziłam przy kuchennym stole, nietknięta filiżanka herbaty stygnęła obok, a ja wpatrywałam się w telefon. Czekałam, aż zadzwoni. Czekałam na oskarżenia. Na odwet. Ale przyszło coś zupełnie innego. O 7 rano usłyszałam samochód zatrzymujący się przed domem. Dwóch policjantów. Wysiedli spokojnie i zapukali do drzwi z uprzejmością. Otworzyłam pewnym ruchem, bez lęku. Pani Halina Kowalczyk? Zapytał wyższy z nich, z neutralnym wyrazem twarzy. Tak. Opowiedziałam wszystko. Każdy szczegół. O wtargnięciach dzieci, zignorowanych prośbach, zniszczeniach w ogrodzie, śmiechu rodziców, rozwalonej furtce, aż po stworzenie pułapki, którą, podkreśliłam, zaprojektowałam wyłącznie po to, by przestraszyć, nie skrzywdzić. W trakcie mojej relacji zauważyłam, że młodszy z funkcjonariuszy w milczeniu obserwuje mój ogród. Jego spojrzenie zatrzymało się na zniszczonych rabatach, potłuczonych donicach i prowizorycznym ogrodzeniu. Gdy skończyłam mówić, odetchnął głęboko i powiedział, szczerze mówiąc, pani Halino, zrobiłbym to samo. Kropka. Tylko skinęłam głową. Drugi z policjantów, bardziej formalny, poprosił, bym pokazała konstrukcję. Zaprowadziłam ich do ogrodu i pokazałam wszystko otwarcie. Zapisali kilka informacji, zadali techniczne pytania, zrobili zdjęcia i uprzedzili mnie, że straszenie dzieci, nawet bez fizycznego kontaktu, nie jest mile widziane. Powiedzieli, że rodzice byli oburzeni, ale nie złożą skargi, a jak dotąd nie stwierdzono żadnych poważniejszych szkód psychicznych. Przy pożegnaniu jeden z nich dodał, ma pani więcej odwagi niż niejeden facet w tej okolicy. Gdy odjechali, ogarnęło mnie dziwne uczucie. To nie była ulga ani żal. To było coś głębszego, gęstszego, poczucie, że odzyskałam swój głos. Ja, kobieta prawie 70-letnia, zapomniana przez społeczne kręgi, ignorowana przez sąsiadów, lekceważona przez hałaśliwą młodzież, wreszcie zostałam usłyszana.
I dzielnica to zauważyła. W następnych godzinach widziałam poruszające się zasłony i szeptane rozmowy. Pani Elżbieta, która ledwo kiedyś mówiła mi dzień dobry, przeszła obok bramy i lekko skinęła głową. Młody Tomasz, zawsze zabiegany, zwolnił kroku i powiedział: dzień dobry, pani Halino. Pani ogród znowu będzie piękny. Ale nie wszyscy zareagowali z uprzejmością. Pod wieczór zobaczyłam Małgorzatę po drugiej stronie ulicy. Ściskała syna mocno za rękę. Nasze spojrzenia spotkały się na kilka sekund. Nie było w nich gniewu. Było coś gorszego, wstyd. Odwróciła wzrok i przyspieszyła kroku. Największym zaskoczeniem był jednak niespodziewany gość tuż przed zmrokiem. Janusz. Sam. Bez dzieci, bez żony, bez krzyków. Zapukał do drzwi z wahaniem. Gdy otworzyłam, nie podniósł wzroku, trzymał czapkę w dłoniach, ramiona miał spięte. Pani Halino, zaczął cicho. Chciałbym porozmawiać, jeśli pani pozwoli. Zawahałam się. Przez chwilę chciałam go odprawić. Ale coś w jego zmęczonym spojrzeniu mnie powstrzymało. Wskazałam mu krzesło w salonie. Usiadł na jego skraju jak uczeń przed karą. Nie przyszliśmy tu, żeby się kłócić. Wiem, że popełniliśmy błąd. Śmiałem się, kiedy pani się skarżyła, nie powinienem. Dopiero jak zobaczyłem syna na ziemi, przerażonego, zrozumiałem. Nie spał dobrze tej nocy. Mówił, że miał koszmary. Ale wie pani, co mnie zapytał rano? Patrzyłam na niego w ciszy. Zapytał mnie, czemu pani tak płakała, kiedy widziała połamane kwiaty. W tej chwili ścisnęło mnie w piersi. Obraz mnie samej, klęczącej na ziemi i zbierającej roztrzaskane płatki, uderzył mnie z nową siłą. Nie wiedziałam, że ktoś to widział. Nie sądziłam, że moja cicha rozpacz trafiła na tak młode oczy. Janusz mówił dalej. Nie przyszedłem prosić, żeby pani zdemontowała pułapkę. Ani z przeprosinami bez pokrycia. Przyszedłem powiedzieć, że nauczyła mnie pani czegoś. I że, jeśli pani zechce, mogę pomóc odbudować ogród. Jeszcze kilka tygodni wcześniej tak byłoby nie do pomyślenia. Ale to, co wydarzyło się potem, nawet ja nie mogłam tego przewidzieć. Ogród odrodził się. A razem z nim moje życie. Przyjęcie propozycji Janusza, by pomóc w odbudowie ogrodu, nie było decyzją podjętą pod wpływem chwili. Tej nocy, po jego wizycie, długo siedziałam w ciszy, odtwarzając w myślach każdy etap tej drogi, od pierwszego wyrwanego kwiatu aż po moment, w którym dziecięce krzyki przerwały ciszę nocy.
Znałam już pogardę, obojętność, upokorzenie i to zmęczenie, które rodzi się z poczucia, że czyjś ból nie ma znaczenia. A teraz, w obliczu tego gestu, jakby świat pytał mnie, czy ty wciąż wierzysz w ludzi? Następnego ranka otworzyłam furtkę drżącymi dłońmi i zobaczyłam Janusza stojącego po drugiej stronie ulicy, jakby czekał na mój znak. Podszedł bez słowa, niosąc w rękach sadzonkę róży i worek z ciemną, żyzną ziemią. Nie padło ani jedno słowo. Tylko spojrzenie pełne szacunku i delikatne skinienie głową, jakby chciał powiedzieć bez głosu, tym razem rozumiem. Kolejne dni przyniosły coś, czego nie sądziłam, że jeszcze kiedykolwiek doświadczę, współpracę. Nie tylko Janusz, ale i inni sąsiedzi, poruszeni tym, co się wydarzyło, zaczęli się zbliżać. Tomasz, młody mężczyzna, który zawsze się gdzieś spieszył, przyniósł stare cegły z niedokończonej budowy. Elżbieta pojawiła się z nasionami barwnych kwiatów, zawiniętymi w gazetę. Nawet Małgorzata, zawstydzona, przyszła z dziećmi i poprosiła, by same przeprosiły, patrząc mi prosto w oczy. I zrobiły to. Nie jak dzieci zmuszone przez dorosłych, ale ze spuszczonym wzrokiem, wilgotnymi oczami i drżącym głosem. Jedno z nich powiedziało, przepraszam, że zniszczyłem to, co pani kocha. To były małe słowa. Ale dla mnie większe niż jakiekolwiek naprawione ogrodzenie. Z biegiem tygodni mój ogród zaczął odżywać. Kwiaty znów zaczęły się pojawiać, najpierw nieśmiało, potem z siłą i kolorem, jakiego dawno nie widziałam. Posadziłam nowe gatunki, dodałam ozdobne kamienie, a stara drewniana ławka, od lat zapomniana w głębi podwórka, zyskała świeżą farbę. Na jej boku, małym dłutem, wyryłam inicjały H, Halina i Wiktor, jako symbol, że nawet wśród bólu miłość, raz zasadzona, może znów zakwitnąć. Zdarzyło się też coś niezwykłego. Nikt więcej nie przekroczył granicy ogrodu bez zaproszenia. Żadna piłka nie przelatywała przez bramę. Żaden śmiech nie zakłócał spokoju mojej werandy. Zamiast tego dziecięce głosy nabrały szacunku, ciszy, a czasem nawet czułości. Zdarzało się, że ktoś stawał za furtką i wołał: Czy możemy zobaczyć pani kwiaty? To pytanie było czymś więcej niż uprzejmością. Było dowodem, że coś głębokiego się zmieniło. Odzyskałam swój przestrzeń, swój spokój, swoją godność. Ale odzyskałam też wiarę w to, że nawet w pędzącym świecie można zostać usłyszaną. Że ból można zamienić w szacunek. I że niezależnie od wieku, samotności czy wykluczenia, nikt nie powinien być zmuszony do milczenia. Bo szacunek nie zna wieku. A ten, kto dba o piękno świata, choćby tylko o maleńki ogród, sam również zasługuje na opiekę. Dziś mój ogród jest żywszy niż kiedykolwiek. Ale co ważniejsze, ja też znów żyję.
Moi sąsiedzi witają mnie spojrzeniem innym niż dawniej. Niepełnym litości. Ale podziwu. I co najważniejsze, nikt już nigdy nie wszedł tam bez pozwolenia. Zrozumiałam, że czasem ciszę trzeba przerwać, by mogła zakwitnąć godność. I że samotna kobieta, z odwagą i przekonaniem, potrafi dać lekcję, której nie zmaże nawet czas.